Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam serdecznie z Charlotte. W Północnej Karolinie, tak jak mówiłem w ostatnim vlogu, odwiedzam kilka rodzin, które są jakby zaprzyjaźnione ze mną. Ja jestem zaprzyjaźniony z nimi. Tutaj akurat jestem w domu rodziny z Indii, których znam od 15 lat, czyli od 2006 roku, kiedy przyjechałem po raz pierwszy tutaj na studia, najpierw angielskiego, potem teologii. Poznałem tę rodzinę, która też świeżo wyemigrowała do Stanów Zjednoczonych. Mieli wtedy dwoje małych dzieci, teraz mają troje dzieci, już Faustyna już jest na studiach, Kevin już prawie idzie na studia, jeszcze jest mała Katina, która ma 10 lat. Także jesteśmy w tym momencie w ich tak zwanym pokoju modlitewnym. Tutaj, jeżeli właśnie mają gości księży, swoich znajomych z Indii, czy ja tutaj przyjeżdżam, to zazwyczaj celebrujemy tutaj mszę świętą. To jest jeden z ich pokoi, taki tutaj na dole, zaraz przy drzwiach wejściowych. Jak widać, no jest tu dużo miejsca, można spokojnie przyjść rano i się pomodlić. W każdym razie chciałem dzisiaj mówić trochę na temat właśnie powodu, ponieważ widzę komentarze czy jakieś zapytania, dlaczego jestem w Stanach Zjednoczonych, dlaczego nie w Polsce. Trochę o tym powiedzieć i też ogólnie o kapłaństwie, o posłuszeństwie może i też szukaniu przez posłuszeństwo no właśnie tego, co najważniejsze, czyli wypełniania woli Bożej, ponieważ często tego nie rozumiemy. Ja też teraz już w 10. roku kapłaństwa uczę się tego na nowo, ponieważ wróciłem z Polski, byłem tam 2 lata. Myślałem, że już zostanę, chciałem nawet zostać już na stałe, natomiast no, Pan Bóg pokazuje, że chce inaczej. I robi to właśnie poprzez Kościół, poprzez biskupa, który, jak wierzymy, poprzez Ducha Świętego jest tym, który pokazuje nam drogę, pokazuje nam wolę Bożą i my mamy tylko po prostu temu zaufać. Więc dlaczego Stany Zjednoczone? No, przyjechałem tutaj pierwszy raz, tak jak mówiłem, w 2006 roku, a byłem już wtedy po 3 latach seminarium w Polsce, co było dość ciekawą przygodą. W ogóle warto chyba powiedzieć o tym, że kiedy przekroczyłem progi seminarium, mając 20 lat, od tamtej pory wszystko się zmieniło. Nie byłem człowiekiem, który jakby wyglądał czy zapowiadał się na kleryka czy na kapłana. Natomiast kiedy przekroczyłem progi seminarium, wszystko się zmieniło i dla mnie, dla moich znajomych też, bliskich i też dla całej mojej rodziny. I to trwa do dziś. Rzeczywiście Pan Bóg ma swoje sposoby na przyciąganie do siebie ludzi i rzeczywiście moje życie mogło potoczyć się zupełnie inaczej, ponieważ gdybym się pewnie trochę bardziej postarał i dojrzał jeszcze do tego, mógłbym pewnie mieć żonę i dzieci, jeżeli taka byłaby moja decyzja. Natomiast czułem bardzo mocno wewnętrznie taką atrakcję w kierunku kapłaństwa, w kierunku ofiarowania mszy świętej, w kierunku spowiedzi, życia sakramentalnego, głoszenia Ewangelii, głoszenia Słowa Bożego. I rzeczywiście próbowałem jakoś to sobie wszystko poukładać. Spędziłem 3 lata w polskim seminarium, później poprzez wiele różnych kolei losu, co można powiedzieć opatrznością Bożą, trafiłem do Stanów Zjednoczonych. To było też związane ze śmiercią jednego kleryka, który studiował tutaj dla tej mojej diecezji na południu Stanów i zginął w wypadku samochodowym i ja rzeczywiście przyjechałem na jego miejsce jakby. Wtedy był tu bardzo duży problem z powołaniami. Było bardzo mało księży w ogóle. Ja byłem chyba najmłodszym wtedy wyświęconym kapłanem w południowych Stanach, ponieważ średnia wieku kapłanów była dużo wyższa niż teraz, było około 40 lat. Ja miałem wtedy 27. Dzisiaj sytuacja się zmieniła. Rzeczywiście wczoraj nawet rozmawiałem z moim profesorem z mojego seminarium tutaj w Stanach i mówił, że mają 156 kleryków, więc to jest niesamowite. W większości młodych mężczyzn, którzy będą studiować i pewnie większość z nich zostanie kapłanami w najbliższych latach. Natomiast ciągle w naszej diecezji, ciągle tutaj na południu, gdzie jest nas 3% katolików, 5% w niektórych miastach, ciągle brakuje kapłanów, dlatego też to był też jednych z takich powodów, dlaczego zdecydowałem się wrócić i kontynuować moją misję, moją pracę tutaj. Też ze względów takich, że no rzeczywiście ksiądz biskup wyraził taką potrzebę i chęć współpracy dalszej i po prostu myślałem o tym przez kilka miesięcy i zauważyłem bardzo jasno przez właśnie różne okoliczności, różne rozmowy i przez modlitwę, że Pan Bóg chce, żebym wrócił do Stanów Zjednoczonych i po prostu no, nie można chyba tutaj powiedzieć zbyt wiele. Człowiek, który tego nie przeżywa jakby sam, też nie zrozumie tego, bo powie, no ale jak powiedział, ale jak to się czuje, przecież uczucia są zmienne. No właśnie poprzez kolej wydarzeń i poprzez słuchanie tych ludzi, którzy rzeczywiście mają nad nami autorytet. Ksiądz biskup diecezji, która mnie wyświęciła, czyli mojej diecezji tutaj w Stanach Zjednoczonych, gdzie byłem święcony w 2011 roku, ma autorytet. Przysięgałem jego poprzednikowi posłuszeństwo, co za tym idzie też zaufanie. Od tamtej pory już się dwóch biskupów tutaj zmieniło, on jest trzecim, natomiast ciągle ma nad tymi, którzy zostali wyświęceni tutaj przed jego przyjściem, ciągle ma nad nami autorytet i rzeczywiście jest też taka wolność w Kościele, że jeżeli ktoś czuje wewnętrznie, że jest powoływany gdzie indziej, no to musi to rozeznać i we współpracy ze swoim księdzem biskupem decydować. Ja tak właśnie zdecydowałem 2 lata temu, kiedy czułem, że chciałem być w Polsce, że coś mnie tam ciągnęło. Przedstawiłem tę sprawę poprzedniemu księdzu biskupowi i on zgodził się na to, żebym spędził w Polsce rok. Później dał mi pozwolenie jeszcze na kolejny rok i później, kiedy go zapytałem, już powiedział, że nie może dać takiego pozwolenia, ponieważ on odchodzi i idzie do innej diecezji i przyjdzie inny i niech on decyduje. I tak się to właśnie stało. No i wtedy przez różne koleje, różne wydarzenia, spotykanie różnych ludzi przez modlitwę, uświadomiłem sobie, że rzeczywiście powinienem tutaj wrócić, ponieważ trzeba wypełnić wolę Bożą. Jest to najważniejsze. No rzeczywiście człowiekowi łatwiej przychodzi to, co jest dla niego znajome. Łatwiej oczywiście jest żyć w swoim własnym kraju, mówić w swoim własnym języku, poruszać się wśród ludzi, których się zna. Ma się też takie poczucie przynależności, ma się też poczucie jakby swojego własnego prawa jako Polak, tak? Jestem w swoim kraju, mam pewne prawa. Natomiast kiedy jest się na obczyźnie, kiedy jest się na misjach, kiedy jest się w obcym kraju, nawet jeżeli ma się wspaniałe rodziny, tak jak ja mam wspaniałe rodziny blisko siebie i pewnie każdy kapłan tutaj, to człowiek, mimo iż dobrze jest tutaj traktowany, mimo iż mu niczego nie brakuje, jak to się mówi, to zawsze jest w obcym kraju, zawsze jest w kraju, w którym się nie wychowywał, zawsze jest w kraju, w którym jedzenie smakuje inaczej, w którym pewne rzeczy po prostu robi się inaczej, mówi się w obcym języku czy w dwóch obcych językach.
I że wszystko wygląda no, trochę inaczej, nawet modlitwa jest w innym języku, to też się inaczej przeżywa. Więc na to wszystko trzeba się zgodzić, tutaj nie ma się co użalać nad sobą i nie ma co dramatyzować, bo kiedy czyta się tak naprawdę życie świętych, żywota świętych, czy kiedy czyta się biografię misjonarzy, to widzimy tam takie bezkompromisowe poddanie się Ewangelii. Widzimy tam ludzi, którzy XV wiek, nie wiem, XVI wiek, XIV wiek, którzy potrafili pożegnać się ze swoją rodziną, czy tam ze swoimi znajomymi, wejść na statek i popłynąć na nowy ląd, czy na nowy kontynent i nigdy już nie wrócić. I popłynąć tam z tym pragnieniem głoszenia Ewangelii w czasach, kiedy nie było korespondencji, kiedy nie było telefonów, kiedy nie było WhatsAppów, kiedy nie było tego wszystkiego, co my teraz mamy i możemy właśnie się komunikować, mimo iż jesteśmy tysiące kilometrów od siebie. I oni potrafili się na to zgodzić i pewnie nigdy nie widzieli już swojej rodziny. Często było tak, że po prostu nigdy już nie wracali, że całkowicie zaadaptowali się do panujących warunków i wydaje mi się, że nawet sam patrząc na siebie, że trochę się zmiękczyliśmy pod tym względem. Ja też tak trochę tak użalałem się trochę nad sobą, że oj, do obcego kraju i tak dalej. A rzeczywiście nie powinno być chyba za bardzo na to miejsca, bo to jest, my jesteśmy tutaj na pielgrzymce na tej ziemi. To jest kraj nasz na jakiś czas. Ojczyzna nasza ziemska to jest przemijająca. My rzeczywiście mamy na celu skupianie się na tym, co nieprzemijające, czyli ta nasza prawdziwa ojczyzna, która nie przeminie, gdzie będziemy wszyscy komunikować się bez żadnych barier językowych, czy emocjonalnych, czy rasowych, czy ideologicznych. Zupełnie inny świat, do którego my mamy się tutaj przygotowywać i właśnie posłuszeństwo autorytetowi, w moim przypadku autorytetowi Kościoła, no, ma w tym pomagać. Natomiast no, ufam bardzo w to, że nie popełniłem tutaj błędu, nie było jakiejś kalkulacji, po prostu zawierzenie się Panu Bogu poprzez Matkę Bożą. Jak tutaj widzicie, o właśnie tutaj jest obraz Matki Bożej Częstochowskiej, który podarowałem tej rodzinie wiele lat temu i która przypomina mnie też, kiedy tutaj przychodzę, że moje powołanie zrodziło się właśnie przed obrazem Matki Bożej Częstochowskiej. Może nie zrodziło się, natomiast ja sobie je uświadomiłem.
I jest to bardzo ważne, żeby znaleźć swoje powołanie i próbować je konsekwentnie realizować mimo słabości, mimo grzeszności, mimo wahań, nastrojów, mimo zwątpienia czasem, ofiarować to Panu Bogu, starać się iść do przodu, jak to Pan Jezus powiedział, nie oglądać się za siebie, przyłożyć ręce do pługa, idź do przodu, staraj się żyć według przykazań Bożych, spowiadaj się regularnie, chodź na mszę świętą, przyjmuj komunię świętą, módl się codziennie, przestrzegaj przykazań Bożych i to życie naprawdę będzie miało jakiś sens i będzie się kształtowało w taki sposób, jak powinno się kształtować. To jest takie, mam nadzieję, że przyda się to komuś. Na pewno jeżeli jacyś klerycy czy przyszli klerycy oglądają ten odcinek, to zachęcam do tego, żeby nie bać się, żeby mieć odwagę i jeżeli czujesz, że Pan Bóg może cię oddziela od reszty społeczeństwa w sposób bardzo szczególny, od reszty ludzi, powołuje cię do życia tylko dla Niego, w celibacie, w Kościele Świętym, jako tego szafarza przyszłego sakramentów, no to próbuj, to zaufaj Mu, to zaryzykuj, nie masz tak naprawdę nic do stracenia. Jeżeli jesteś kapłanem, który nie wie, gdzie ma dalej pójść, co ma dalej robić, to pamiętaj o tym, że Duch Święty spoczywa na nas też w szczególny sposób, namaścił nas i rzeczywiście poprzez modlitwę i poprzez czasem rozmowę nawet z naszymi przełożonymi, z księdzem biskupem, dobrą wolą znajdziemy nasze miejsce. Dobra wola jest bardzo ważna tutaj, żeby w sercu mieć to poczucie, że ja nie chcę kalkulować i robić tylko tego, co ja chcę. Tylko że chcę, mimo iż może boli, może jest niewygodnie, chcę robić to, do czego Pan Bóg mnie powołuje. Inaczej ryzykowanie, oddawanie życia kapłaństwu nie ma żadnego sensu. No jaki tu jest sens oddać życie swoje kapłaństwu w XXI wieku po to tylko, żeby kalkulować, żeby mi było dobrze, wygodnie i tak dalej, żeby, nie wiem, rodzina była zadowolona, że jestem blisko, żeby znajomi byli zadowoleni, a tak czy siak na końcu dnia każdy ma swoje życie, a my musimy się zmierzyć, no właśnie z naszą odpowiedzialnością za to, co robimy. Bo to jest przygotowanie nasze do tego, żeby zmierzyć się z tym wszystkim, kiedy właśnie będziemy na sądzie Bożym. Także pozdrawiam serdecznie, umieszczę zdjęcie tej rodziny, z którą właśnie teraz zostaję przez kilka dni. Umieszczę je na okładce tego odcinka. Polecam się modlitwie, zapewniam o modlitwie i do usłyszenia za jakiś czas. Szczęść Boże.